Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku z montowania Dodge'a Chargera R T z kolekcji od DeAgostini. Tym razem mamy gazetkę numer trzy oraz elementy dołączone do niej. Zacznijmy od gazetki. W gazetce standardowo mamy poświęconą część serii Szybkich i Wściekłych. Tym razem mamy nawiązanie do Dodge'a Chargera R T i kolejnych wersji. To jest akurat model i malowanie, którym jeździła Letty. Jak dobrze pamiętam, to był chyba część siódma dwa tysiące piętnastego roku. Oraz mamy instrukcję montażu. Tym razem mamy kratkę wlotu powietrza i przednie światła. Dobrze, zacznijmy od początku. Wyciągnijmy najpierw elementy, zobaczmy, jakiej są jakości. Element trzy B, plastikowe mocowanie do świateł. Kolejny element metalowy, kratka, osłony metalowa, ale bardzo delikatna. Ramka świateł plastikowa. Ramka wlotów również plastikowa.
Śrubki oraz elementy świateł. Tutaj już wszystko plast-, o, nie, plastikowe. Myślałem, że metalowe, bo trochę było cięższe. Cięższy plastik, ale to jest niestety plastik dalej. Reflektory, elementy dość podobne w montażu widzę jak do Fiata. Można by powiedzieć, że lata produkcji samochodów Dodge'a Chargera i Fiata dość przybliżone. I mamy fajny znaczek R T, który będzie na przednim grillu zamontowany. Dobrze, bierzemy element trzy B. Bierzemy element trzy D, czyli światła, czy one się czymś różnią? Nie, wszystkie mamy takie same. Element trzy C i element trzy F. Elementy pasujemy ze sobą. No, zastanawiające, bo ten element jakoś specjalnie nie skręcamy z pozostałą częścią, tylko dociskamy. Ok. Później tutaj przyjdą diody, które spasują elementy świecące. Dobrze, od razu zróbmy też elementy z drugiej strony trzy B, trzy C.
Będzie nam łatwiej to skręcić może śrubkami B P. Mamy element gotowy. Mocujemy wlot powietrza trzy L i mocujemy dwiema śrubami A P i mamy element gotowy. Przejdźmy dalej. Bierzemy element trzy E, bierzemy element trzy K i mocujemy je razem. Mamy oto ładny, ładny znaczek R T. Ok. Trzeba teraz uważać podczas montażu. Mianowicie będziemy łączyć elementy trzy A, trzy E oraz trzy B. I musimy to zrobić bardzo delikatnie, ostrożnie. I za pomocą śrubek A P.
Ok. Mamy element gotowy. Śruby skręcone. Mamy tutaj pięć u góry i cztery na dole. Super się prezentuje ten grill. Ok, teraz bierzemy element trzy J, jeden element metalowy w tym zestawie. Bierzemy elementy trzy L, trzy H i trzy G i montujemy je. Ale powiem Wam, ciekawa sprawa, bo jak tu zobaczycie na zdjęciach z kolekcji ze strony DeAgostini, no to widać, że te światła się palą. A my tutaj nie będziemy mieli jak podejść z LEDami, bo nie ma otworów. A poza tym to są żółte światła.
A tam są białe. Coś czuję jakieś niedociągnięcie w temacie. Chyba że tutaj mówimy... Nie, no to są jedyne światła, które będą od spodu. Ja myślę, że tutaj na pewno nawiercę to i poprowadzę LEDa. Tak samo już sobie pomyślałem, że moje samochody, które będę montował, będą miały podświetlane wnętrze samochodu. Będę dodatkowe kable chciał pociągnąć, ale to tak w przyszłości zobaczycie. Zrobię jakiś taki odcinek z ulepszeniami. Może komuś się spodoba, kogoś zainteresuje. Dobrze, bierzemy element trzy B, element trzy J, śrubki C P i montujemy czterema śrubkami. Wszystko fajnie się spasowało. Śruby super podokręcały. Nie ma tu żadnych niedociągnięć w tym zakresie, ale tu od spodu widać małe uszczerbienie elementu. Na zdjęciach zaraz Wam pokażę. A tak się prezentuje cały element. Kratka wlotu powietrza wraz z przednimi światłami samochodu Dodge Charger. Dla porównania Wam pokażę przedni grill od Fiata. Zobaczcie, jaka to jest różnica wielkości. No naprawdę ten Dodge będzie ogromny. Większy od Fiata.
To tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka i komentarz. Kliknijcie przycisk subskrypcja, żeby dostawać komunikaty o nowych filmikach. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku z montowania Dodge'a Chargera R T z filmu Szybcy i Wściekli. Trzymajcie się, hej, cześć!